Program zawiera audiodeskrypcję. Aula Szkoły Podstawowej nr 1 w Murowanej Goślinie, a w niej ludzie siedzący na krzesłach i słuchający koncertu noworocznego, który odbył się 1 stycznia 2024. Na scenie zespół Recydywa składający się z 5 instrumentalistów i 5 wokalistek. Artyści wykonali 14 utworów Maryli Rodowicz, a tytuł koncertu to Małgośka. Dynamiczne ujęcia wokalistek i instrumentalistów przeplatane ujęciami publiczności.
Była i gotowa była ta sukienka i noc się stawała mnie. Już zapisali byliśmy w rzędzie, białą koszulę na sztorze zły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka dużo wart, on nie jest grosza wart, ach weź go żart, weź go żart. Małgośka tańczy kpi, a z nim sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Wypowiedź burmistrz miasta i gminy Murowana Goślina Justyny Radomskiej.
Tradycją Murowanej Gośliny jest to, że w Nowy Rok odbywa się koncert noworoczny. I tak też było w dniu dzisiejszym. Odbył się piękny koncert pod tytułem Małgośka, cudowni muzycy, cudowni wokaliści, wokalistki. Przywitaliśmy Nowy Rok śpiewająco. I tego Państwu życzę, żeby Wasze dni w 2024 były tak śpiewające jak dzisiejszy koncert.
Małgośka, nie rozumiesz pewnie.
Kolejne ujęcia muzyków i publiczności.
Jest jaki jest, nie do dotrzymania. Zostaw tego gania, nie mam nic do gadania, bo nic się nie zmieni. Po co tak kombinować? Lepiej przecież jest nie żałować, pomyśleć i zobaczyć, jak gdzie na nowo zakochać się. Tak!
Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka dużo wart, on nie jest grosza wart, ach weź go żart, weź go żart. Małgośka tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Zakończenie programu i napis Szczęśliwego Nowego Roku.